Michał Dorożała jako wiceminister klimatu odpowiada za leśnictwo i łowiectwo. Leśnicy chcą, żeby Dorożała wylądował na śmietniku polityki. Zaproponowane zmiany przepisów dotyczących myśliwych to nic innego jak ideologiczna wojna wymierzona w polskie łowiectwo. Chcecie badań psychologicznych? Niech wasi wiceministrowie przechodzą takie badania. Pytanie, czy wówczas pan Dorożała dalej mógłby być wiceministrem. To jest kolejne wariactwo, które kompletnie nie ma nic wspólnego z rzeczywistymi potrzebami bezpieczeństwa publicznego. Przeciwnie, jest próbą ograniczenia dostępu do broni, marginalizacji myśliwych, którzy od lat w sposób profesjonalny dbają o równowagę w naszych ekosystemach. Niezaprzeczalnym faktem jest, że myśliwi odgrywają kluczową rolę w zarządzaniu populacjami dzikich zwierząt i ochronie polskiej przyrody. Dzisiejsze przepisy są wystarczające, a liczba wypadków podczas polowań jest znikoma w stosunku do skali ich działalności. Proponowane regulacje to czysta manipulacja, wprowadza się narrację, jakoby myśliwi byli zagrożeniem, gdy w rzeczywistości to oni mogą być gwarantem naszego bezpieczeństwa, także w obliczu kryzysów, jak choćby obrony cywilnej. Jako zwolennik szerokiego dostępu do broni apeluję: nie pozwólmy, by ideologiczne zapędy ograniczały wolność obywateli i osłabiały potencjał obronny Polski. Myśliwi to nie problem, to rozwiązanie. Broń to prawo wolnego człowieka, a odbieranie jej to droga do zniewolenia społeczeństwa. Dziękuję.